Odstąpimy od tradycji i nie będzie kazania do was, dzieci, tylko będzie świadectwo pana Jakuba i jego małżonki Agnieszki, którzy są z nami dzisiaj, bo bardzo nam zależy, aby wasi rodzice, tak mówiąc między nami, dogadywali się coraz bardziej. Nic tak nie smuci nas, też byłem dzieckiem i pamiętam, jak to było, nic tak nas nie smuci, gdy rodzice się kłócą ze sobą, albo kiedy między nimi nie jest tak, jakbyśmy chcieli. Wtedy i nasze serduszka są smutne. Dlatego zaprosiliśmy małżonków, którzy specjalizują się w tym temacie. Wydali w tamtym roku kwartalnik Zbliżenia. Bardzo ważny taki kwartalnik, takie czasopismo, które jest poświęcone właśnie miłości taty i mamy. Jak mają się ze sobą miłować, jak rozmawiać, jak ze sobą być, żeby w domu było niebo, a nie czasami, jak się mówi, takie piekło w domu, czy małe piekiełko. Bardzo serdecznie witamy jeszcze raz panią Agnieszkę i Jakuba Kołodziejów z Ośrodka Szkoleniowo-Terapeutycznego i także twórców kwartalnika Zbliżenia.
Szczęść Boże. Jesteśmy małżeństwem od 18 lat. Mamy troje dzieci, dwójkę nastolatków i jedno najmłodsze też w tym roku przystąpi do Komunii Świętej. Nasze takie oczko w głowie. Jesteśmy w domowym kościele od samego początku małżeństwa. Wcześniej byliśmy też w oazie młodzieżowej. I tak jak ksiądz powiedział, od roku wydajemy czasopismo pod tytułem Zbliżenia. Jest to kwartalnik tematyczny. Każdy numer dotyczy innej tematyki.
Jako małżeństwo z 18-letnim stażem dokładnie wiemy, że nie układa się to samo. Choć tak bardzo mocno wpisane jest w naszą naturę bycie z kobietą, bycie z mężczyzną, to nie jest to proste. Wiele małżeństw zaczyna od fascynacji i to jest bardzo naturalna droga. I także bardzo naturalną drogą jest rozczarowanie. Rozczarowanie wynikające z odmienności płci, rozczarowanie wynikające z różnicy temperamentów, z innych domów pochodzenia, rozczarowanie wynikające z nadmiernych obowiązków, z pojawiania się dzieci, gdzie jest bardzo dużo pracy.
I to jest taki okres, który jest bardzo ważny dla każdego małżeństwa. To są kryzysy, które nieprzepracowane mogą podzielić małżeństwo. Choć gdzieś ta iskra w wielu małżeństwach jest, ale ona jest bardzo malutka i często to życie obok siebie jest po prostu bardzo ciężkie i jest tam dużo cierpienia. Ale jest też wiele małżeństw, które mówią o fascynacji głębiej. To dopiero osiąga się gdzieś w późniejszych etapach życia małżeńskiego. Zresztą mówi się tak, że najtrudniejsze w małżeństwie jest pierwsze 25 lat. Ale ta fascynacja głębiej jest osiągnięta dzięki też łasce Bożej, ale też i wzajemnemu trudowi i wysiłkowi w kierunku, żeby to małżeństwo budować.
Do tej pory ukazały się 4 numery naszego pisma. Pierwszy poświęcony komunikacji w małżeństwie, drugi ma tytuł Mistyka seksu, trzeci Między lękiem a pragnieniem, antykoncepcja, ale zawiera także artykuły poświęcone lękowi przed ciążą. I czwarty Dzieci są najważniejsze, ze znakiem zapytania.
Pierwszy numer poświęciliśmy komunikacji, czyli po prostu jak ze sobą rozmawiać. Okazuje się, że w małżeństwach trwałych wcale nie ma mniejszej ilości konfliktów. Tu nie chodzi o to, czy się kłócić, tylko jak się kłócić. Bardzo często te małżeństwa, które właśnie źle się kłócą, kobiety często używają zwrotów ty zawsze, nigdy, wszędzie, mężczyźni stają się obojętni, nieczuli, nie okazują ciepła. I to gdzieś narasta przez lata. Jest też taki artykuł poświęcony pewnemu fragmentowi z Biblii: żony bądźcie uległe mężom. To często jest ulubiony fragment mężów, ale gdzieś tam bliższa analiza tego tekstu pokazuje, że my jako mężczyźni jesteśmy stworzeni do tego, żeby opiekować się kobietą, a kobieta, żeby powierzyć się naszej opiece. To wszystko jest z góry dokładnie i pięknie zaplanowane, tylko odczytać ten porządek czasami jest trudno i zajmuje to wiele lat.
Mistyka seksu podejmuje bardzo ważne zagadnienie seksualności w naszym życiu i w małżeństwie aktu małżeńskiego. Numer ten mówi w zasadzie o istocie naszej seksualności, o istocie aktu małżeńskiego, o tym, że tylko w małżeństwie możemy doświadczyć świętości seksu, tego, że jest on piękny, że nasza seksualność jest celowa, dokładnie zaplanowana, przemyślana, że nie jest przypadkiem. I podejmuje ten numer, tę tematykę nie tylko w formie nakazów i zakazów, bo w zasadzie nie w formie Nakazów i zakazów, jak to gdzieś czasami myślimy o tej sferze. Natomiast mówi o seksualności właśnie w kategoriach piękna, dobra, tego, że została ona stworzona przez Pana Boga.
Też na bazie takiego naszego doświadczenia gdzieś spotykania się z małżeństwami przy okazji różnych warsztatów, rekolekcji, jest tutaj poruszony problem zdrady w małżeństwie. To, co tak bardzo rani i to, co tak bardzo dzieli, są świadectwa małżonków, którzy przeszli przez ten koszmar. Jest wiele małżeństw, które nadal chcą być razem, tylko nie wiedzą jak. I świadectwa, które mówią o tym, że właśnie ten moment to tak jakby Pan Bóg prowadził ich przez grzech, przez jakieś rozejścia, zranienia, a okazało się, że są o wiele na głębszym i lepszym poziomie takiego bycia ze sobą, gdzieś po latach, po zmaganiu się z tym problemem.
Trzeci numer, Między lękiem a pragnieniem, porusza temat bardzo częsty dzisiaj u wielu kobiet, nie tylko u młodych, ale też u starszych, właśnie lęku przed ciążą. Mówi o roli, jaką w takiej sytuacji odgrywa wyobraźnia, jak bardzo potrafi napędzać i wpędzać w taki wręcz paniczny lęk. Mówi także o roli męża, o roli mężczyzny, o roli środowiska, w jakim żyje kobieta, o tym, jak ten lęk przed ciążą może się zmniejszać i zanikać, gdy kobieta czuje się kochana, akceptowana w małżeństwie.
Mówienie o antykoncepcji w kategoriach wolno, nie wolno jest bardzo dużym uproszczeniem i wręcz sprymitywizowaniem chrześcijaństwa. Kościół daje nam przepiękną naukę na temat miłości mężczyzny i kobiety. Zrobił to Jan Paweł II w swojej teologii ciała, katechezach środowych. Przepiękne dokumenty, które krok po kroku opisują, jak ta relacja w istocie swojej może wyglądać. Dlatego też powiedzenie, że coś wolno, a coś nie wolno, to najczęściej będzie rodziło albo lęk, albo poczucie winy, albo agresję. Wielu osób odchodzi od Kościoła, bo Kościół jest gdzieś tam zacofany. To jest oczywiście niezgodne z jego nauką. Jeżeli uważamy, że Kościół stawia za wysokie wymagania, to sprawdźmy, czy to jest aby na pewno jego nauka.
Są małżeństwa, które przez lata gdzieś borykają się z tym problemem, nie wiedzą, jak z tego wyjść. Mamy tutaj na przykład opisane pewne świadectwa małżonków, gdzie wpadli na pomysł, żeby było na przykład więcej współżycia seksualnego, to zastosujmy antykoncepcję. Po roku stwierdzili, że jest tego o wiele mniej i są o wiele bardziej podzieleni i skłóceni. Okazywało się, że gdzieś tam tego nie łączyli na początku, potem z czasem zobaczyli, że to od tego się zaczęło. Dlatego to jest pewna droga, to jest pewna droga wychodzenia z antykoncepcji, budowania wzajemnej relacji, a odwołujemy się do pragnienia miłości, które w każdym z nas jest i które jest nie do zniszczenia. Pragniemy szczęścia, pragniemy spełnienia, pragniemy miłości. I to jest ta iskra, która bardzo często scala i prowadzi przez różne trudne drogi małżeństwo. Czwarty numer naszego pisma to jest o dzieciach. Nie wiem, czy dzieciom się tu spodoba taki tytuł Dziecko przed komputerem. My jako dorośli musimy was chronić przed różnymi rzeczami. Mieszkamy nad oceanem i teraz nie chodzi o to, żeby uciekać od tego oceanu i nie chodzi o to, żeby wskakiwać na głęboką wodę, tylko żeby nauczyć się pływać, żeby nauczyć dobrze wybierać. Jest tutaj taka dokładna analiza tego zjawiska, tego medium, w jaki sposób to się odbywa. My często jako dorośli po prostu nie zdajemy sobie sprawy, co dziecko ogląda, z czego tam korzysta. Jest też w ogóle ten numer poświęcony jest właśnie to dzieci są najważniejsze, ale to jest z pytajnikiem, czyli że czy faktycznie tak jest. Nasza relacja małżeńska jest najważniejszą relacją w rodzinie. Dzieci mamy w leasingu, one przychodzą, mamy je wyposażyć w pewne wartości, także w pewne dobra materialne, ale one odejdą, to jest ich prawo i obowiązek. I teraz, jeżeli to się źle zaczyna ustawiać, że te dzieci są dla nas najważniejsze, wpadamy w nadopiekuńczość, też jest taki artykuł o tym, która po prostu wiele tych relacji zaburza i niszczy.
Jest tu również taki artykuł, kiedy między rodzicami się nie układa, gdzie autorka przedstawia, jak może reagować dziecko, jakie może mieć objawy i psychiczne, i objawy cielesne, jak reaguje na nieporozumienia między rodzicami, jak próbuje je sobie tłumaczyć, jeżeli nie dostaje od rodziców poczucia bezpieczeństwa, zapewnienia, że oni się kochają, ponieważ to, że rodzice się kochają, to jest dla dziecka najważniejsze.
To, co tak bardzo ludzkie, czyli małżeństwo, bycie razem, w naszym doświadczeniu, w doświadczeniu wielu małżonków jest po ludzku niemożliwe. Tak samo wychowywanie dzieci. To dzieci nas wychowują. My stajemy przed takimi decyzjami, po prostu nie wiemy, co zrobić w danej sytuacji, jak będzie dobrze. I tutaj bardzo ważne jest się takie właśnie otworzenie na Pana Boga, na sakramentalność tego związku, że Bóg czuwa, że On nam pomaga. I pewnie wielu z Państwa w swoim życiu doświadczało, było w sytuacji, która wydawała się po prostu bez wyjścia, że to się nie da rozwiązać, a to się po prostu jakoś układało. Dlatego zachęcamy do rozwoju, zachęcamy do poszukiwania, zachęcamy do rozmawiania. Przy wyjściu będzie można nabyć to pismo, ono jest w cenie 10 zł. Także mamy ze sobą ulotki, prowadzimy stronę internetową. Będziemy też organizować w najbliższej przyszłości warsztaty poświęcone małżonkom. Tutaj dzięki uprzejmości księdza proboszcza, któremu bardzo leży na sercu rodzina, małżeństwo. Będzie się to odbywało gdzieś tutaj w parafii, także będziecie Państwo też o tym informowani.
Oprócz takiej teoretycznej wiedzy, którą w jakiś sposób zamieszczamy w zbliżeniach, autorzy tak formułują swoje wypowiedzi, żeby dawać praktyczne wskazówki, czyli kładą bardzo duży nacisk na praktykę, na to, jak małżeństwo może sobie poradzić w danej trudnej sytuacji.
Dziękujemy bardzo za możliwość tutaj poprowadzenia tej nauki i za Państwa uwagę.
Dziękujemy. Szczęść Boże.